Jest jakaś rybka. Fajnie walczyła. O kurde. To krąp. Ale jaki podziergany. Ale branie było. No spadaj. O. Ciekawe. Krąp przyładował w gumeczkę. W sumie, ale fajnie, fajnie walczył. I fajne branie było. Lepsze niż okoniowe. Także cześć. Witajcie na kanale Co na Wędce. No dzisiaj już jeden przyłów się trafił. Znalazłem jakieś okonki, jednego małego złowiłem i zaraz trafił się... No to teraz zobaczycie. Nagrałem takie filmiki w pionie. Nie było to na żadnym gnieździe, było około tam chyba 6 metrów głębokości. Kręciły się wzdłuż spadku okonki. Jednego złowiłem. No a później trafił się ten sandaczyk. Walka fajna, widać, że to już ryba wytarta. Ewidentnie. Ale fajne kolejne branie. No i też muszę się przyznać, że nie wszystkie rzeczy udostępniam i pokazuję. Tutaj na Zalewie Zegrzyńskim na Łodzi jest ogrom, a już i tak parę miejscówek mam zepsutych, więc proszę wybaczyć, ale nie mogę też wszystkiego pokazać. Chociaż próbuję pokazywać też miejsca, może ryb nie pokazuję złowionych z tych miejsc, ale ciekawe miejsca. Staram się też zwrócić uwagę na jakieś swoje obserwacje. Ja tu nie jestem żadnym guru od wędkowania, po prostu to są moje obserwacje z wędkowania, moje wnioski i doświadczenia, czy to z filmików z Mazur, czy tutaj na Zalewie Zegrzyńskim. Akurat mam najbliżej. Jest piękna, duża woda. A co do tych ryb, no kurczę, ciężko mi się wypowiadać. Powiem tak, że niestety, niestety, najwięcej ryb, jakich złowiłem w tym roku i chyba nawet licząc łącznie z białorybem na federa, to są sandaczyki i sandacze. Ktoś mi zwrócił uwagę, że łowię pewnie na gniazdach albo gdzieś. No nie, to nie są gniazda. Wiem, gdzie są gniazda, widziałem je na echosondzie. Też ich może tutaj nie udostępnię, bo ktoś widział, jak się kręcę w jednym miejscu. Nie było oznaczone jako tarlisko, ale na szczęście nie widuję tam wędkarzy, więc jest spoko. Mam nadzieję, że kłusownicy też tam nie atakowali. No ale sandaczyków jest całe mnóstwo. Niestety ciężko je też rozpoznać na echosondzie. To znaczy ciężko poznać, czy to okonie, czy sandacze, takie ładnie podbijane rybki.
No a te sandaczyki też się robią, układają w takich statkach jak okonie. Takie 20, 30, 40 centymetrów sandaczyki. No i jakoś w tym roku częściej niż okonie trafiają mi się właśnie te sandaczyki. Sumek też się trafił. Nie wiem, czy to było na filmiku, będzie, albo może teraz tylko przebitkę wrzucę. O, mam coś grubego. Jak nagrywam, mam coś pięknego i mam nadzieję, że to jest okoń. O nie, to sum. Skubaniec. No i dobra, płyń, rośnij duży. Bo niestety tego czasu na montowanie jest strasznie mało. Dziś skończyłem o 2:00 w nocy montować film na jutro. I zazwyczaj tak to wygląda, że w nocy staram się je montować, a później trochę nie wychodzą plany, żeby rano wstać na ryby. No ale mam też i frajdę z tego YouTube'a. Fajnie, jak ktoś obejrzy, powie, że coś fajnego zauważył. Nic na moich filmach nie jest sponsorowane. Nic. Kompletnie żadne picie, które niestety czasami widać, a którego też już nie powinienem pić i właściwie nie piję od jakiegoś czasu. Żaden sprzęt, żadna łódka, wędka, nic nie jest sponsorowane, więc to, co widzicie, to jest kupione za własne pieniążki. O, tu jest ciekawy temat, bo kilka osób mówiło: jejku, ile ty masz przynęt, skąd na to pieniądze? No kurczę, możecie przecież porozmawiać z kimś, kto robi wam prezenciki na jakieś, nie wiem, urodziny, Mikołajki, jest tych świąt różnych, w których możecie sobie wręczać prezenty, nawet i walentynki. I kupienie paczki przynęt, no to tak naprawdę to jest, nie wiem, kilkanaście, załóżmy, niech będzie 50 zł. Myślę, że do 50 zł wiele osób robi sobie prezenty i to nie powinien być żaden problem. Kilka takich świąt i tych przynęt się nazbiera. To nie są przynęty, które kupiłem w tym roku, czy dzisiaj, wczoraj, czy za jednym razem, tylko to są przynęty, które były zbierane bardzo długo. Zamiast innych rzeczy, jakichś innych głupotek. Paczka przynęt, nie wiem, na przykład tych to chyba kilkanaście, powiedzmy 20 zł chyba za 5 sztuk kosztowała, więc to są bardzo tanie. No tu jest trochę przynęt. Jakaś jedna większa gumka, to też jest tam, teraz to już jest dość drogo, ale no kurczę, to przez jakiś czas można sobie pozbierać. No te woblerki są trochę droższe, no ale jednego mam, miałem dwa, jednego urwałem. Tu jakieś kolejne przynęty i tu paczuszka, tam paczuszka, tu jakaś blaszka i tego się trochę zbiera. Też nie zrywam aż strasznie dużo tych przynęt, Więc trochę mi się ich przez ten czas uzbierało. O, tu jakaś paczuszka, tu jakaś paczuszka i trochę tego jest. Ale też na coś te pieniążki trzeba wydawać. Już chyba lepiej na swoje hobby, pasje, zainteresowania niż na inne głupoty. No ale było branie. Skubaniec. Nie chciał się zaciąć. Gdzieś tu przy tym białorybie na echosondzie widziałem też jakieś takie trochę inne rybki. Ten białoryb się trochę rozmazuje, a były też takie nie za duże, ale też rybki, które się ładniej odbijały w echosondzie. No ale na razie poza tym krąpiem nic nie złowiłem. O, jednak było branie. I rzucam na wypłycenie. Tu przede mną jest taki spadek, pode mną jest 6 metrów. A tam, gdzie rzucam, jest 4, 3 z groszami. I ten błąd, który tutaj zauważyłem, non stop popełniam od kiedy mam łódkę, to jest to, że jest ten silnik spalinowy. I przez to w wielu miejscach robię 2-3 rzuty, przepływam dalej, tak żeby te miejsca pooglądać, popatrzeć, znaleźć ich jak najwięcej. Bo tak naprawdę pomimo tego, że na Zalewie Zegrzyńskim łowię od dziecka, to dopiero kiedy pływam łódką, czyli od końcówki zeszłego roku, dopiero zaczynam poznawać na nowo taki odcinek już rzeczny, nie sama czasza zalewu, tylko tu jest połączony Bug z Narwią. I tyle jest tych fajnych miejsc, tyle ryb, co widać na echosondzie. Pewnie jakby na wiosełkach, to bym się bardziej skupił na pojedynczych miejscach i pewnie bym też w końcu te okonie zaczął łowić. Także jeszcze nie minęła frajda z pływania na silniku. A na Mazury jak jeździłem z silnikiem elektrycznym tylko na pontonie, to każda miejscówka była dokładnie sprawdzana, bo jednak tam płynięcie, nie wiem, jakieś 5 km na godzinę to dawało się we znaki i poza tym to był czas. Dlatego po narysowaniu tej mapki, którą też rysowałem, znaczy nie ja rysowałem, echosonda rysowała, kiedy pływałem też na wiosłach, każde miejsce było dużo lepiej sprawdzane, dokładniej. Na niektórych górkach po prostu po którejś stronie tylko te ryby się trzymają, bo coś tam jest, jakieś kamyczki, muszelki, coś się zebrało z którejś strony konkretnej takiej górki. I na przykład tam tylko chętniej ryby przebywają. No i trzeba było naprawdę kilkadziesiąt zrobić rzutów, jak nie więcej, żeby się o tym przekonać. A tutaj przy tych kilku rzutach znajdę ryby na echosondzie, parę rzutów, nie ma, płynę dalej. To jest mój podstawowy błąd na pewno tutaj. No i myślę, że najciekawsze miejsca na rzece to są wszystkie takie zagłębienia.
Rzeka płynie, a może jeszcze pomniejsze. Rzeka płynie w którymś z tych kierunków, <laughs> nie będę zdradzał w którym, ale wszystkie takie owcinki i tak dalej, to wszystko to są bardzo fajne miejsca. A, tutaj fajnie rybki widać. Wszystkie to są potencjalne miejsca, gdzie mogą się zatrzymać, schować trochę przed głównym nurtem te ryby. I w takich miejscach często próbuję. Siedzi rybka. Oby to był okonek jakiś trochę fajniejszy w końcu, bo ciężko mi je znaleźć. Oj, chyba okoń będzie. I jest w końcu fajny okoń. I jest też okoń. Ale tam się ryba wywaliła. Coś przyatakowała drobnicę. Tu jak ciekawie woda ukształtowała dno. Takie pasy. Są tutaj też ryby. 8 metrów. Fajnie to wygląda. Tutaj jaka ryba przepłynęła. Tu jest jeszcze taka skarpa. A tutaj ryba fajniejsza. Tylko przepłynęła. Albo tutaj się ustawiła. Nie wiem dokładnie, ale wygląda też coś tutaj się zmieniło. Leszczyk płynie. Chyba tarła nie przeżył. Dobrze, że nie ma ryb. Wszędzie je tutaj widać. No i właśnie tutaj pomiędzy tymi leszczami też mogą być okonie. Niektóre rybki się fajnie odbijają. Aj, to już chyba było drugie albo trzecie branie. I brania są, tu jest dość miękkie dno, ale są miejscami takie twarde. O, ale się wyładowała ryba. Są takie twardsze kawałki dna. I na tym twardszym zazwyczaj są jakieś brania. Całe chmary białorybu stoją na takim równym 6,5 metra. Więc w niektórych miejscach dość twarde dno, no ale jest tego tutaj mnóstwo. Widać na bocznym sonarze po bokach i na tradycyjnym. Tu widać, ile czasu minęło, a ta ilość białorybu po prostu się nie kończy. Cały czas są ryby, cały czas są pokazywane ryby. No i tutaj teraz wpływam na góreczkę. Ryby widać, ten białoryb znikł. Tu jakieś jeszcze drobne ryby były na końcu spadły i na samym środku górki Nie ma nic. <laughs> No i tutaj też cały czas widać, tu jest na tym miękkim dnie pełno i to sporych musi być ryb. W sensie bardziej leszczy, tak mi się wydaje, ale jest je widać. Było też pytanie, z jaką prędkością można pływać z echosondą. No w teorii tutaj jest prawie 9 km na godzinę, ale tutaj jakieś rybki widać. Zależy, co się chce widzieć. No tutaj strukturę dna no będzie w miarę widać. Będzie na pewno widać jakąś górkę czy coś takiego. A zaraz przepłynę bliżej tutaj tej na dole. Tu już widać, jak się zarysowuje ta górka. Jest 8 na godzinę. No jeżeli chce się szukać ryb, to na pewno wolniej. 3, 5 km, 7 będzie już tak w miarę widać. No tutaj przepiękna ryba, tu jest jej cień. Stała, przed chwilą przypłynąłem, stała przy takiej górce. I inne rybki mniejsze też się kręcą, ale ta była ua. A jeśli chodzi o główkę jigową i jej wagę, to używam aktualnie 5-gramowej w tym nurcie. Na głębszą wodę zejścia. Na płytkiej wodzie jest za ciężka, za szybko opada. Ale przy tych zejściach na głębszą wodę i na trochę głębszej wodzie, tak te 6 metrów, świetnie się spisuje. I hak 1,0 do przynęty 3-calowej, tak, 3-calowej, 7,5 cm. To, co czasami mówię, że rybki ciągną też tylko za ogonek, to wiadomo, że też mały okoń nie wessie całej gumy, bo ten hak sporo wystaje. To też eliminuje łowienie tych małych rybek. Jest jakaś rybka? Kurde! Dziady! No, smykaj. I tu jest górka, a przy niej od razu dołek. Jakieś rybki pojedyncze, mniejsze są na szczycie górki. A zaraz jak będzie zejście na głębszą wodę, o, już się zaczynają pokazywać ryby. Ale fajne branie było. Poprawi... O! Spaprałem i drugie. A już chyba głębiej nie zejdzie. Czyli na spadku stał. Jest, siedzi okoń, ale nie za duży. Ale jest. No, dawaj gumę.
Ale tu się boleń klapnął. W pogoni za gumeczką, tak szybko prowadzoną. Ale piękne, kurde branie. I co już po okoniach? Jeden okoń, jedno branie i fajrant. Gdzieś tu muszą się kręcić. Aj, było. Była rybka nawet przez chwilę, ale puściła. Już na samym dole tego spadku. Aj, myślałem, że dobra ryba będzie. A to tylko zaczep. Czułem tam po drodze już kilka razy. Ściągnąłem, znaczy ciągnąłem czyjąś plecionkę albo żyłkę. Gdzieś tam musiał być ten zaczep. No i go znalazłem. <laughs> O, uwolniło się. No chyba trzeba zapolować na tego bolenia, bo on tu cały czas krąży. Zaraz małą wiróweczkę założę. Znaczy małą, dwójeczkę. I popróbuję za tym boleniem. O taką blaszkę. No dobra, boleń nie chcę. A i tak za chwilę trzeba będzie kończyć. To już za dużo tych motorówek, skuterów, wszystkiego. Coraz więcej się robi jeszcze. Więc jakieś ostatnie rzuty. A co to, wojsko? To wojsko. Chciałbym złowić jeszcze z jakiegoś jednego, może dwa okonie i fajrant. O, tak guma wygląda. Fajnie szarpnął. Więc nie była to jakaś malutka rybka, ale do haczyka nie dotarł. Jest, trafił się malutki okonek. No to może spróbuję jeszcze jednego.
A, jeszcze zaczep, kurde. Uwolniony. Ale piękne branie. Przepiękne było branie. I fajny okonek, ale jaki czarny. No przepiękne branie było. Kukułka wykukała. No i dobra, to będzie koniec wędkowania. Dziś znowu Zegrze przywitało mnie sandaczami. Rybki wróciły do wody, trafiły się też jakieś okonki. Więc całkiem sympatycznie. No a teraz to już jest tych skuterów, motorówek, wszystkiego aż za dużo. Także do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! Dziękuję za obejrzenie filmu. W lewym dolnym rogu jest playlista z filmami o podobnej tematyce. W lewym górnym rogu mój najnowszy film, a w prawym górnym rogu zachęcam do subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym filmie.